Ładowanie kondensatora to przesuwanie ładunku wbrew coraz to większej różnicy potencjałów, bo potencjały rosną na okładkach w miarę jak kondensator się ładuje. Praca przesunięcia ładunku to Q U. Z tym, że to nie jest praca wykonana przy ładowaniu kondensatora, bo początkowo napięcie było zerowe i później rosło aż do U. Wiemy, że potencjał, a też i napięcie jest proporcjonalne do ładunku. To jest liniowa zależność. A to znaczy, że średnie napięcie w czasie ładowania kondensatora to była średnia arytmetyczna minimalnego i maksymalnego. Minimalne jest zero, maksymalne to jest to, czyli średnie to połowa tego. Czyli praca ładowania kondensatora, oznaczymy ją W C, W C, <laughs> um, to będzie Q razy jedna druga U, średnie napięcie. No już coś mamy. Teraz definicję pojemności wykorzystam. C równe Q przez U. Q wcale mnie nie interesuje, bo w danych mam napięcie i mam pojemność C, więc wyznaczę stąd Q i wstawię se tu. Urodzi się wtedy nowy wzór na pracę ładowania kondensatora, a tym samym na energię zgromadzoną w tymże. Czyli jedna druga C U kwadrat. Może nie jest to całkiem z pierwszych zasad, ale też nie jest to bezmyślne postawianie do wzoru z tablic. Liczę tą energię. Pojemność to jest pięćset piko. No i napięcie to jest dziesięć do trzeciej kwadrat, czyli dziesięć do szóstej. Połowa z pięciuset, dwieście pięćdziesiąt razy dziesięć do minus szóstej żuli, albo dwieście pięćdziesiąt mikrożuli. Teraz B. Mam trzy wielkości opisujące kondensator, C, Q i U. Jedna z nich się zmienia, bo pojemność zależy od tego, co jest między okładkami kondensatora. Przypomnę ten wzór. Epsilon R, epsilon zero, S przez D. Jak się wyleje olej, to ten wyraz zniknie. Zmieni się C, żeby ta równość mogła być zachowana. Musi zmienić się coś jeszcze i to nie może być ładunek. Nie może być ładunek, bo ten kondensator został odłączony od źródła napięcia po naładowaniu. To chyba nie jest napisane w treści, ale z niej wynika. Bo gdyby został podłączony, to pytanie w punkcie B byłoby bez sensu. Bo gdyby był cały czas podłączony do źródła napięcia, to cały czas byłoby na nim tysiąc voltów. I nie można by było pytać o zmianę napięcia. Sprawdzę, co się stanie z pojemnością. C jeden to jest jak jest pełny, do C dwa, jak się ulało. To będzie epsilon R, ale zapiszę, żeby było widoczne wszystko. Mocno dawało po oczach. Tutaj epsilon R nie ma, bo się wylało. Miłość, miłość, kochanie, kochanie i zostało epsilon R. To tutaj to jest C jeden i jest dane. Wyrażę sobie C dwa przez C jeden. C dwa to będzie C jeden przez epsilon R. Z tego wzoru wynika, że Q to jest C U. Ładunek się nie zmienia.
Za C dwa wpisuję sobie to tutaj. Zamiast dzielić przez C dwa pomnożę razy odwrotność. No i wychodzi, że to jest U jeden razy epsilon R, czyli tysiąc razy pięć, pięć kilowoltów. I jeśli to podam jako odpowiedź, to mam źle, bo nie o to pytają. Pytają, o ile się zmieni. Zmiana napięcia. Było tysiąc voltów, jest pięć tysięcy. Czyli zmiana napięcia. Nie napiszę delta U, bo to wygląda dziwnie, napiszę po prostu odpowiedź. cztery tysiące voltów. No i podpunkt C. Teraz zróbcie pauzę i odpowiedzcie sobie na pytanie, na które napięcie trzeba patrzeć w punkcie C, które z tych dwóch napięć trzeba porównać z sześcioma kilowoltami. No, dobra, to teraz spoiler alert. To tutaj. I odpowiedź jest nie, nie zostanie przebity. Jeszcze płotek narysuję. Płotek musi być. Tak przy okazji, jakby wam się udało gdzieś znaleźć zupkę chińską, ale taką, która nie ma w składzie oleju palmowego, to dajcie mi znać. Mogę zapłacić więcej niż za taką z olejem palmowym. No, nawet dużo więcej. A to dlatego, że dowiedziałem się, że zrównoważone czy też odpowiedzialne uprawy palmy oleistej to jest bullshit. To jest greenwashing, to jest gówno prawda. Nie ma czegoś takiego. Nie chcę żreć oleju palmowego i finansować tym samym pośrednio wycinki lasów równikowych. No bo trochę głupio z jednej strony płacić za sadzenie drzew, bo płacę, dużą część pieniędzy z Patronite'a daję na sadzenie drzew, a z drugiej strony płacić zupkami za wycinanie drzew, nie?